A to taki skromny festyn przy Radiu Białystok w sobotę, którą, jak przed chwilą usłyszałem, jest piątkiem, zdaniem zespołu, który gra akurat na koniec. Grill, tudzież dzikie parkowanie.
Dobrze, dobrze, słuchajcie, dobrze wam idzie. Ale wierzę, że będzie jeszcze lepiej.
Meble już połamałam, nowy ład zrobić chcę. Pyk ze ściany już zdrapałam, zamurować chcę drzwi.
Kochani, uwaga, podnosimy ręce wyżej. Wszyscy, ale wszyscy, nie zamulać, nie zamulać. Wszyscy, uwaga, ręce w górę. Ty też mamulać. Wszyscy, wszyscy, wszyscy. Tak jest, i Marcin, i Tomek, i dziewczyny, uwaga, wszyscy!
Raz, dwa, trzy. Mój jestem kawałek podłogi.
Dobrze!
Nie mówcie mi więc, co mam robić. Hej! Mój jestem kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić.
Przemek, dawaj! Yo!
But do wyjść płycia mnie pcha, prężę się i napinam.
Teraz będzie kolej na was, słuchajcie, i liczę, że was usłyszymy.
Lecz już sądził jak znał.
Uwaga, raz, dwa, trzy i my!
Śpiewamy! Mój jestem kawałek podłogi.
Nie słychać! Jeszcze raz!
Nie mówcie mi więc, co mam robić. Raz, dwa, trzy! Mój jestem kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jestem kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jestem kawałek podłogi.
Słuchajcie, nie słyszałem was w ogóle, ale teraz będzie okazja, żebym was usłyszał. Właśnie, on się przygotowywał cały wieczór, żeby nie zmarnował go. To uwaga, i raz, dwa, trzy i wy! O, sopraniki piękne. Jeszcze? Mało nas jest, słuchajcie, teraz chłopy zaśpiewają. Raz, dwa, trzy, panowie. Dobrze. Tutaj jeden tenor jest, słuchajcie. Tu kolega w operze gra. Do zagrania. Bardzo dziękujemy za zaproszenie Radiu Białystok. Słuchajcie radia, słuchajcie nasze lokalne, najlepsze radio.
Dziękujemy bardzo.
Zresztą najlepsze może i w całej Polsce jako lokalne, ale najlepsze. Kochani, dziękujemy, brawo dla was.
Dziękujemy!
Bis? A.
Ja myślę, że nie może być inaczej, Marek. Marek i ekipa, czy Państwo chcieliby zaśpiewać, zatańczyć jeszcze?
No dobra. Tak? To chodźcie jeszcze bliżej.
Mówiłam, że będziecie żałować, bo czas szybko mija, słuchajcie.
Zaraz się ściemni.
Taki jest warunek, wszyscy bliżej, dobra?
Cała noc przed nami.
I ci Państwo, dajcie już się złożyć tym ostatnim stanowiskom, przyjdźcie tańczyć, niech oni już też jadą do domu, a najpierw z nami zaśpiewają.
No to co? Wszyscy razem?
Głośno!
Głośno i wyraźnie?
Śpiewamy głośno.
To co? Robimy hałas? Lecimy! Dawaj, Jędruś! Raz, dwa, trzy!
Jest bardzo, bardzo, bardzo cicho. Słońce rozpala mi ciała. Morze i niebo ostro lśni. Dobrze mi, ach, jak dobrze mi. Jem słodkie, słodkie winogrona. Ty śpisz w moich, moich ramionach. Morze i niebo ostro lśni. Dobrze mi, ach, jak dobrze mi.
Zaśpiewacie? Raz, dwa, trzy, yo!
Cyklady na cyklada. Cyklady na cyklada. W nocy, gdy gwiazdy spadają.
Uwaga, i wy głośno!
I teraz wy!
A ty...
Przez bardzo, bardzo krótką chwilę dookoła widzę motyli. Stopy mam takie gorące, gorące w ustach słońce. Jem słodkie, słodkie winogrona. Ty śpisz w moich, moich ramionach. Morze i niebo ostro lśni. Dobrze mi, ach, jak dobrze mi. Hej! Cyklady na cyklada.
Jest bardzo, bardzo, bardzo cicho. Słońce rozpala nagie ciała, morze i niebo ostrożnie. Dobrze mi, ach jak dobrze mi. Nie słodkie, słodkie winogrona, ty jesteś w moich ramionach. Dobrze i niebo ostrożnie. Dobrze mi, ach jak dobrze mi, radio Cykady na cyklada. Cykady na cyklada. W nocy, gdy gwiazdy spadają.
Uwaga, ostatni raz, wszyscy i...
A dyskoteka gra.
Brawo dla was, dziękujemy bardzo, słuchajcie, że daliście się, poddaliście się ruchom i śpiewowi, słuchajcie.
Dziękujemy.
To skoro nas na piątek was rozgrzeliśmy, to skorzystajcie z tego. My nie omieszkamy, słuchajcie. Sobotę, sobotę, słuchajcie.
Tak, Marek jest jeszcze w piątku, ale my, słuchajcie, żegnamy z wami cudowną sobotę i miejcie jeszcze fajny wieczór.
A to dzisiaj sobota już, ojej. Ja spać nie poszedłem.
Bardzo wam dziękujemy.
Trzymajcie się ciepło, dobrego weekendu. Elo, elo, elo. Yo, yo. Siema. <laughs>
Słuchajcie, to był dowód na to, że wszyscy się doskonale bawiliśmy, bo nikt nie chciał Marka prostować, że to przecież nie jest piątek, ale myślę, że tak się czuliśmy, jakby jeszcze cały weekend był przed nami.
No właśnie, to o to chodziło.
O to chodziło, tak, wkopał nas, tak? To był?
W poniedziałek nie idziecie do szkoły, do pracy.
<laughs> Takie urodziny, drodzy Państwo. 73. urodziny Polskiego Radia Białystok to były. Przechodzą powoli do historii. Jest bardzo, bardzo cicho, jak śpiewała Kasia. Myślę, że ptaki będą mogły za chwilę to powiedzieć, bo wyrwaliśmy im trochę tego wieczoru. Myślę, że są zszokowane, ale to dobrze, niech się hartują, bo my zamierzamy organizować te imprezy kolejny raz tutaj. Prawda, panie redaktorze? Prawda, potwierdzone. Zapraszamy na kolejne wydarzenia z Polskim Radiem Białystok. Bardzo miło było nam Was gościć tutaj. Do zobaczenia!